Słowa Ewangelii według świętego Jana. Maria Magdalena stała przed grobem płacząc. A kiedy tak płakała, nachyliła się do grobu i ujrzała dwóch aniołów w bieli, siedzących tam, gdzie leżało ciało Jezusa, jednego w miejscu głowy, drugiego w miejscu nóg. I rzekli do niej: Niewiasto, czemu płaczesz? Odpowiedziała im: Zabrano Pana mego i nie wiem, gdzie go położono. Gdy to powiedziała, odwróciła się i ujrzała stojącego Jezusa, ale nie wiedziała, że to Jezus. Rzekł do niej Jezus: Niewiasto, czemu płaczesz? Kogo szukasz? Ona zaś, sądząc, że to jest ogrodnik, powiedziała do niego: Panie, jeśli Ty go przeniosłeś, powiedz mi, gdzie go położyłeś, a ja go zabiorę. Jezus rzekł do niej: Mario. A ona, obróciwszy się, powiedziała do niego po hebrajsku: Rabbuni, to znaczy mój nauczycielu. Rzekł do niej Jezus: Nie zatrzymuj mnie, jeszcze bowiem nie wstąpiłem do Ojca. Natomiast udaj się do moich braci i powiedz im: wstępuję do Ojca mego i Ojca waszego oraz do Boga mego i Boga waszego. Poszła Maria Magdalena i oznajmiła uczniom: Widziałam Pana, i co jej powiedział. Oto słowo Pańskie.
Pochwalony Jezus Chrystus. Maria Magdalena przyszła do grobu i nie zobaczyła Pana Jezusa, była w rozpaczy. Ten Pan Jezus, którego ona spotkała w życiu, który odmienił jej życie, ją nawrócił, wydobył z grzechu, znikł, ktoś zabrał, była zawiedziona. Nie wystarczyło, że złe ludzie jego zabili, a teraz zabrali jego ciało. Ona płakała nad pustym grobem i nagle zobaczyła Pana Jezusa.
Pan Jezus jej powiedział, że ja nie jestem Bogiem zmarłych, jestem Bogiem żywych. Nie trzeba mnie szukać wśród zmarłych. Ja muszę odejść, ale ja będę z wami aż do końca świata. Gdzie dwóch albo trzech zgromadzi się w moje imię, tam ja będę. Ja będę w Kościele, w Najświętszym Sakramencie. Ja będę w Twoim sercu, jeżeli Twoje ciało będzie świątynią Bożą. Dlatego to wszystko jest miłosierdzie Boże. Że Bóg nam dał życie. Bóg nas bawił. Nikt Ciebie tak nie kocha, jak Pan Jezus. Aż do łez Ciebie kocha. Za Ciebie żaden by król by nie umarłby, a jeden król za Ciebie umarł, Pan Jezus. On dał nam Kościół. On dał nam kapłanów. Ja dziękuję Bogu, że jestem księdzem, że poznałem tą naukę wielką. Można tak porównać, że znalazłem skarb. Każdy z nas marzy znaleźć kufer złota żydowskiego. Dzban, a może jak właśnie kufer. Ja znalazłem. To Jezus Chrystus. Kto jego ma, ten najbogatszy, najmądrzejszy, najszczęśliwszy. Pan Bóg powoluje kapłanów, ksiądz Waldek. Też trochę przyczyniłem się do jego powołania. Może zaświadczyć, on był maleńki w Mojszegole, przyjeżdżał do swoich dziadków, a ja szedłem do spowiednicy, on tam stał z rodzicami. Mówiłem, będziesz księdzem? I gladziłem jego tak po główce. I on stał księdzem. I teraz jest też szczęśliwy, bo też znalazł kufer złota. I wy znaleźliście ten kufer złota. To jest miłosierdzie Boże. Pan Bóg nam dał świętych. Świętych dzisiaj czcimy Jana Pawła II, 19. rocznica odejścia do Pana, czyli narodzin dla nieba. Pan Jezus za śmiercią uczynił urodzenie. Nie ma śmierci, On pokonał śmierć, piekło i szatana. Dał nam siostrę Faustynę, dał nam błogosławionego księdza Michała Sopoćkę. Wszystko to nasze rodacy. Bardzo kocham świętego Ojca Pio. Dał. To jest największa mądrość. Kochani, i Siostra Faustyna napisała dzienniczek, <clears throat> ale każdy z nas mógłby i musi naśladować siostrę Faustynę i też pisać swój dzienniczek, bo każdego Pan Bóg kocha indywidualnie. On ciebie tak kocha, jakby więcej nikogo na świecie nie było. Ty jesteś unikalny, unikalna. Takiego jak ty nigdy nie było na świecie i nigdy po tobie nie będzie. Ty pierwszy raz i ostatni. I ty na tym świecie to tak na tej scenie jak artysta. I musisz odegrać swoją rolę, którą tobie Pan Bóg dał. Jeżeli dobrze odegrasz, to czeka ciebie wielka nagroda, Królestwo Boże. Pan Bóg dobrze płaci i czeka złota korona. I tytuł Miss Piękności, Wieczna Młodość. Można tak porównać, że życie to 4 pory roku, 4 po 20. To ja już piszę swój dzienniczek taki. Właśnie pierwsza dwudziestka to u ciebie wiosna, druga dwudziestka to u ciebie lato do 40. Trzecia dwudziestka do 60 to u ciebie jesień. Ale po jesieni przychodzi zima. Ale po zimie przychodzi zawsze wiosna. Pod jednym warunkiem. Jeżeli ty tutaj nawiążesz ścisłe relacje z Chrystusem, który jest zmartwychwstanie, Wielkanoc, rezurekcja, to przyjdzie wieczna wiosna, wieczna młodość. Natomiast komu teraz Chrystus jest niepotrzebny, to kończy się zima i następuje wieczna zima. Ale nie taka zima jak u nas taka. 10 stopni, 20 stopni, tam będzie polarna zima. 70, 100 stopni. Wieczne zmarzliny, wieczna depresja, wieczna ciemność, wieczny chłód. Bez Boga nie wolno żyć ani sekundy. Bez powietrza, tam ileś to można żyć, bez jedzenia, bez wody, bez Pana Boga nie sekundy. On ciebie utrzymuje przy życiu. Więc wybieraj albo wieczna wiosna, wieczna młodość, wieczna piękność, albo wieczna starość, wieczne męki, wieczne choroby i cierpienia. Nie ma żartów z tym życiem. Życie to nie zabawa, to jest Bóg. Z życiem trzeba, z Panem Bogiem trzeba poważnie. To i Pan Bóg z tobą poważnie. Z życiem pożartujesz, to i życie z tobą też pożartuje. I my tutaj w tym kościele właśnie człowiek tak stworzony praktycznie, to jest taka praktyczna miłość, to jeszcze niedoskonała. A co ja będę z tego miał? A co to mnie daje? A druga jeszcze miłość jest taka doskonała. Ja oddam życie za miłość, ja oddam za Pana Boga życie. I póki my jeszcze tak nie udoskonaliliśmy się, żeby oddać życie za Chrystusa, to ty jeszcze niedoskonały, jeszcze musisz wzrastać w tej wierze i miłości do Pana Jezusa. Więc co daje ten Kościół? Po co chodzić do Kościoła? Po pierwsze, że wszystkie my umrzemy, wszystkie. O tutaj kto jest. My tak niedawno był tu śnieg, mróz. Gdzie ten śnieg? Wszystko roztopniało. Pamiętaj, człowiecze, trochę jesteś, trochę się obrócisz. Był las do nas, będzie las po nas. I my przejdziemy. Przyjdą inne pokolenia. Oni jak buldozery nas podpychają do przodu. I dobrze, do drugiego życia. Właśnie trzeba dzieciom swoim, które nie chcą chodzić do kościoła, nie chcą i wnuczęta, tak normalnie, bo oni nie rozumieją, a co dodaje Kościół. A trzeba powiedzieć tak, lubisz tatę, mamy? Lubię. Lubisz naszą rodzinę, babcię, dziadunia? Tak, bardzo lubię. To вот my kiedykolwiek umrzemy, ale jeżeli będziesz trzymać się Kościoła, to my wszystkie spotkamy się w niebie. I twoje i wasze dzieci umrzą, i wasze wnuczęta umrzą, wszystkie. Ale to pierwsze tylko życie, drugie będzie wieczne. Tam spotkamy się. Dlatego jak znaleźli, tak trzeba i zostawić, przekazywać z pokolenia w pokolenie. Bo kochamy bardzo. Swoich rodziców kochamy, dziadków kochamy, dzieci kochamy, wnuczęta. I nasze przeznaczenie z nimi wszystkimi być razem. Trzeba być takim patriotem swojej rodziny. Kochać rodzinę. I ta rodzina, ta naturalna, rodzona, i ta narodowa rodzina, i ta kościelna rodzina. Wszyscy my jesteśmy chrześcijanie, bracia i siostry. I wszyscy będziemy razem. Kto chce. Tylko pod warunkiem, czy ty dajesz się zakochać się. Bo Pan Jezus ciebie kocha. On do ciebie, można powiedzieć tak, ja tak piszę dzienniczek, no właśnie, tak wyobrażam. On do ciebie swata się. Ja ciebie kocham, bądź moja żona.
I tak jak Archanioł Gabriel do Matki Bożej, do Maryi powiedział. I teraz od niej zależało, tak czy nie? Tak, oto ja służebnica pańska. A gdyby ona powiedziała nie, to nie byłoby zbawienia. Tak samo i do nas. Bądź moja żona. Ja ciebie kocham. I od ciebie zależy, tak czy nie. On tylko udaje, że on półnagi, taki przegrany po ludzku, biedny. A to jest najbogatszy. On wszystko ma. On tylko chce twojej bezinteresownej miłości. Tak, i znów dygresja u syna wesele. I bogaty syn i ojciec. I poprosił, tata, zaproś na wesele jak najwięcej gości, będziemy ucztować. A ojciec był bardzo praktyczny i zaczął spraszać ludzi. Ale przyszło bardzo mało. I syn bardzo taki zdziwiony, tata, a czemu? Ja przecież prosiłem jak najwięcej, myż takie bogate, my możemy tyle poczęstować, pocieszyć się. Wiesz, syneczko, ja nie mówiłem, że u nas wesele, ja powiedziałem, że u nas bieda, bieda wielka, przyjdźcie nam pomóc. I вот przyszli tylko najwierniejsi, o ta garstka, widzicie, tak przychodzi do kościoła. Najwierniejsi i te najwierniejsi właśnie zasiądą do Bożego stołu. Dużo powołanych, ale mało wybranych. Tak idę, patrzę przez drzwi, tam chodzą ludzie nawet. Tak. Im wystarczy tylko 100 lat. No tam 80 lat, to tak jak 80 euro, a mnie nie wystarczy. Miliony, miliardy. Właśnie Pan Bóg to jest bank, Kościół to jest bank. I Pan Bóg jak miłosierny, On oszalał z miłości do ciebie. Włóż w ten bank choć dobry ten loter. Ostatnia godzina włożył i został zbawiony. I dlatego teraz trzeba wkładać. Ile mnie zostało się do 80, mnie zostało się 11 lat. Ale właśnie ja resztę swego życia przeżyję tylko dla Chrystusa. My jesteśmy takie 0, 0, 0, 0. Prochem i niczym. Pokora, skromność, wiara, miłość. Ale jeżeli na pierwszym miejscu u ciebie jedynka, to te zero stają się setka, 1000, 10 tysięcy, 100 tysięcy, miliony, miliardy. Pan Bóg musi być na pierwszym miejscu. W ten czas wszystko staje się na pierwszym miejscu. I dalej. Pan Jezus to taka firma, bardzo bogata, ale On nie pokazuje. I twoja firma. I On mówi, On ciebie lubi.
Złączmy nasze firmy razem, a zyskiem podzielimy po połowie. Tobie 50% i mnie 50%. Ale trzeba żyć na jego warunkach. 10 przykazań Bożych. Przykazania kościelne. Właśnie jeżeli my złączymy swoje firmy, to im potem zyski podzielimy po połowie. Dlatego bądźmy dobrymi biznesmenami. Zarabiajmy. Szczęście trzeba zarobić. Ona z automatu tobie nie da. Nie daje się. Tak. Nikt letko na wojnie nie wygrał. Nikt czempionem letko nie stał. Trzeba dużo pracować, trenować. W ten czas staniesz czempionem, w ten czas wygrasz. Ale trzeba i dobrego przywódcy, generała, to jest Pan Jezus, dobrego trenera, to jest Pan Jezus. Tylko w ten czas my wygramy ten bój. I śmieje się ten, kto śmieje się ostatni. I w naszym filmie musi być szczęśliwy happy end. Tak jak filmy zawsze kończają się dobrze. Taki my musimy bardzo, kochani, dobrze skończyć swój film. Bo drugi raz nie wrócimy, żeby powtórzyć. Jeden raz, to jest egzamin. Więc, kochani, jeszcze Kościół można porównać do salonu piękności. Błogosławiona Teresa Neumann widziała, jak dusza wychodzi z ciała. Powiedziała, dusza ma trzy kolory: złota, szara i czarna. Z jago ty duszo kończysz swoje życie, tam ty polecisz. Złota do nieba, szara do czysta, czarna do piekła. I dlatego my musimy tutaj współpracować z Panem Jezusem, stwarzać samych siebie. Teraz jest ten czas taki prenatalny. My jeszcze nie urodziliśmy się. To tylko pierwsze życie, to jeszcze nie ma szczęścia. Tam będzie szczęście, ale jego trzeba zasłużyć. Dlatego, żeby my nie mieli pretensji do Pana Boga. A czemu ona ładniejsza ode mnie? Ona ma taką zgrabną sylwetkę, a ja taka, taka. A czemu on bogatszy ode mnie? Czemu on umie pieniędzy robić? Taki zdolny, a ja taki niezdolny. A czemu on silny? Jak byk, wysportowany, a ja inwalida. A czemu, Panie Boże, taki niesprawiedliwy? A Pan Bóg mówi, kto tu pierwszy, tam może być ostatni. Kto ostatni, może pierwszy. Co ty zarobisz? Co ty zasłużysz, współpracując ze mną?
I właśnie, żeby być szczęśliwym, trzeba, to moje takie wywody. Możecie, może nie teologiczne, może nie zgadzam się, nie zgadzacie się. Żeby być szczęśliwym, trzeba po pierwsze być bogatym, po drugie być młodym, pięknym, po trzecie być zdrowym, a czwarte kochać i być kochanym. Tego nikt naraz nie ma. O Pana Jezusa wszystko można zarobić w Kościele. Im więcej mszów, tym będziesz bogatszy. Święty Ojciec Pio mówił, gdyby ludzie wiedzieli, co daje msza święta, to ludzie by przez okna leźliby do kościoła. Czym więcej Komunii Świętej, czym więcej spowiedzi, tym ty piękniejszy. Ty sam siebie upiększasz. Czym więcej Komunii Świętej, tym ty zdrówszy, silniejszy. Czym więcej modlitwy, tak, różańce, koronka do miłosierdzia Bożego, poszukiwanie Pana Boga, ciekawienie się Nim, czytanie Pisma Świętego, katolickich książek, poznawanie Pana Boga, dobrych uczynków, tym ty więcej przyjaciel Pana Jezusa, tym ty otrzymujesz więcej prezentów, tym ty więcej jednoczy się z Panem Jezusem. I co ty z siebie zrobisz, takim ty będziesz na tamtym świecie. Więc wy sami siebie teraz stwarzacie z Panem Jezusem. I dlatego nikomu nie zazdrośćcie. Kto tutaj pierwsze miejsce, właśnie może tam ostatnie. Tu moje koledzy koło Wilna pracują, opowiadali, że księża chodzą po kolędzie, a ich po kolędzie nie wpuszczają. Nie potrzeba. Ot. Przyjdzie koza do woza. Im teraz Chrystus niepotrzebny. Oni, też Pan Jezus powie, nie chciałeś mnie w biedzie, to i teraz mnie na moje wesele nie potrzeba fałszywych przyjaciół. Więc życzę wam wygrać szczęście. Dużo od siebie potrzebujcie. Tak jak mówił święty Jan Paweł II. Jeszcze raz was pozdrawiam świątecznym, wielkanocnym pozdrowieniem i życzę radości wielkanocnej. Chrystus zmartwychwstał prawdziwie. Amen.